Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy do świętego Jana Pawła II z prośbą o wstawiennictwo przed Panem Bogiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Janie Pawle II, który odznaczyłeś się wielką miłością Boga i ludzi, ufny w moc Twojego wstawiennictwa, proszę Cię, bądź przed tronem bogatego w miłość i miłosierdzie Ojca Niebieskiego moim orędownikiem w sprawie, którą Ci przedkładam. Poproś Boga, o co potrzebujesz. Uproś mi także dar umocnienia mej wiary, nadziei i miłości, abym za Twoim przykładem codziennie wzrastał w świętości i nie schodził z dróg, jakie ukazał nam nasz Pan, Zbawca i Nauczyciel, Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i człowiek. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencję, w jakich chciałbyś się pomodlić.